Siemanko, z tej strony Elio Atari Retro Fan. Dzisiaj sobie otworzymy dwie paczuszki. Jedną paczuszkę, którą sam sobie kupiłem. Są, są tam głośniczki w środku. Głośniczki kupiłem po to, multimedialne w sensie takie, że no co bystrejsi... <laughs> A tarowcy też się mylą. Co bystrzejsi zauważyli, że tutaj się często zmieniają monitory za moimi plecami. Ten monitor Hyundai'a, który tutaj stał i był podpięty do Pentium trójeczki, trafił teraz do iMac'a, do Maca Mini właściwie. No bo jest duży, kurczę, nauczyłem się pracować na dwa monitory, jest dużo wygodniej, a im większe ekrany, wiadomo, jak się ma jedno oko, tym lepiej. I tutaj trafił Dell, który był podpięty do Atari S T, bo on wyciąga te piętnaście kiloherców, tam można wyświetlać sześćset czterdzieści na czterysta, ale mało z tego korzystam, więc dałem go tutaj. Do Retro P C nadaje się świetnie, ale nie ma wbudowanych głośniczków, tak jak ten Hyundai, więc, więc sobie głośniczki sprawiłem, zaraz zobaczycie jakie. Druga paczuszka. Nie wiem, co to jest. Nic nie kupowałem. Nikomu z widzów, bo czasami widzowie mówią: Elio, jesteś tak znanym youtuberem i chcemy po prostu ci wysyłać prezenty. No i tam proszą mnie wtedy o numer paczkomatu, a tutaj po prostu nagle paczka od niejakiego Dawida P. Nikomu nic nie dawałem, nie, nie mam pojęcia, jestem bardzo ciekaw, co jest w środku. No a stawiam, że to jest jeden z widzów. I jak już sobie te głośniczki podłączymy do tego, do tego kompa, do tego Pentium trzy, odpalimy sobie na chwilkę Quake'a dwójeczkę, żeby sprawdzić, jak to, jak to będzie grało. I powiem Wam, że do Quake'a dwa nigdy nie byłem przekonany. Nie leżała mi ta gierka totalnie. W jedynkę się oczywiście zagrywałem, pojawiła się dwójka i nie wiem, nie podobała mi się. Kojarzy mi się, że wtedy to tłumaczyłem tym, że nie leży mi totalnie kolorystyka. Miałem już odpowiedni sprzęt, żeby w to grać, natomiast strasznie mi się takie pomarańczowo wydawało ta, ta gra. Kurde, ta, tak ją zapamiętałem, także sobie zainstalowałem Quake'a, odpalimy go sobie. Tak dla, dla tych dźwięków sobie tam poszczelam, no i chwilkę pogram, może się do tej gierki przekonam. Wiem, że jest dużo osób, które Quake'a dwa uważają za zdecydowanie lepszego niż jedyneczkę. I też pokażę Wam, bo przełożyłem sobie Voodoo z Pentium sto dwadzieścia do Pentium trzy, pokażę Wam, jak ten Quake chodzi na Voodoo jedynce i jak chodzi na karcie, która jest tam u mnie w tym retro pececie. No karta niepasująca, że tak powiem, za bardzo do tego Pentium trzy, bo jest to GeForce sześć tysięcy dwieście, czyli kilka generacji dalej, jeżeli chodzi o szybkość w porównaniu do tego Voodoo, ale zobaczycie, jak chodzi na obu kartach. Dobra, tyle, tyle gadania. Bierzemy się za otwieranie. Tą sobie jako taką wisienkę zostawimy jako drugą, a najpierw te głośniczki. Dobra, zapraszam. Dobra, otwieramy. Nożyk już leży, ale nie liczcie na to, że się potnę, bo te czasy, jak dochodziło do krwawych zdarzeń podczas unboxingów, już, już minęły. Teraz już mam, już mam wprawę, już, już ran nie będzie. Głośniczki, które sobie kupiłem, są to głośniczki firmy Labtec. Labtec od, od mega dawno było, było na rynku, chyba od lat osiemdziesiątych, a w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku zostało wykupione przez Logitecha. Wtedy już pracowałem w sklepie komputerowym.
I klientom żeśmy gadali, że to jest właśnie marka Logitecha, taka tańsza, że też głośniki są, ogólnie sprzęt bardzo dobry jakościowo, tylko, tylko że tańszy od Logitecha, bo nie wiem, czy, czy pamiętacie, ale na początku lat dwutysięcznych, jak pojawiały się takie wypasione głośniki właśnie z Logitecha, nie wiem, w dwutysięcznym roku pierwszą wypłatę miałem chyba tysiąc osiemset złotych, to było już z premiami licznymi, także mniej więcej tyle się zarabiało, a głośniki potrafiły kosztować dwieście pięćdziesiąt zeta, czyli, czyli bardzo dużo, a Labtech był zdecydowanie tańszy. I też pamiętam, jakościowo był bardzo ok. No i właśnie takie głośniczki znalazłem na, na O L X-ie. piętnaście złotych kosztowały, plus przesyłka oczywiście, więc będzie jak ta lala do, do tego mojego kompa. Były w bardzo ładnym stanie na zdjęciach, były też opisane jako w bardzo ładnym stanie. No i rzeczywiście, kurczę, czekajcie, powyciągam to z folii, tą folię zrzucimy na ziemię i sobie zobaczycie dokładnie. Też szukałem głośników, które by zmieściły się, jeżeli chodzi o swoją szerokość, właśnie tam z boku przy monitorze. Troszeczkę chyba ten drugi monitor będzie wystawał, ale, ale generalnie, kurde, jaki ładny, jaki stan piękny. Tutaj jest głośność, tutaj jest włącznik, tutaj coś na kabelku nam stanęło. Kurczę, naprawdę sztosik, sztosik stan tych, tych głośniczków jest, bardzo się cieszę. Zobaczymy, jak to będzie, będzie chodzić z tym Quejasem. Teraz je sobie odłożę tutaj na bok. No i bierzemy się za drugą paczuszkę. Teraz dopiero zauważyłem, tutaj danych jakichś wrażliwych nie ma, to jest adres paczkomatu i końcówka mojego numeru telefonu, ale popatrzcie, co jest napisane na dole. E, uwagi nadawcy, numer referencyjny Nintendo Atari. Nintendo Atari. E, paczka jest strasznie poklejona taśmą, także ja ją na chwilkę wezmę tutaj poza kadr, będzie mi to łatwiej pootwierać, e, żeby się tak nie męczyć przed kamerką. I jak tylko prze, przebiję się tutaj przez, przez te kilogramy folii, no to już, e, no to już zobaczycie, co tam rozpakowywuje. Jednak wizja pocięcia się rośnie, <laughs> bo zaczynam się denerwować tutaj. Dobra, dobra, mamy to. Uwaga, uwaga, zrobiłem takie, takie wejście od boku i wyciągamy. Jezu, jak ciasno napchane. O! Tutaj jest wypychacz, zabez-, zabezpieczacz i uwaga, pudełeczko już jest puste, tu puste. No i dalej jest to coś tutaj strasznie poklejonego, ale tak na, na maksiora. Spróbujemy się jakoś bezpiecznie dostać do tego. Ach! Boże, na ile folii, przecież zaraz zahaczę tym nożem o coś, jak tak będę szarpał. Dobra. Coraz, <laughs> coraz mniejsza się paczuszka robi. E, tutaj czuję, że jest bezpiecznie, więc tutaj, kurde, natniemy. E, tu byśmy musieli się też przeciąć. O nie, to się, to się da rozerwać, więc luz. To będzie jakiś cartridge. Jakiś cartridge będzie. Tylko jeszcze tak bezpieczne cięcie zrobimy w tym miejscu.
Dobra. I uwaga. Uwaga. Uuu. O, w dupę. Teraz mi się zrobiło ciepło i już po prostu się jeszcze tego nie słychać w głosie, ale już się na maksa cieszę. Popatrzcie. Everdrive'ik. Everdrive'ik jakiś taki? Tak, tu jest chyba na, na kartę S D. O kurde, aż mi się ręce zatrzęsły. Everdrive do Nintendo sześćdziesiąt cztery. Do Nintendo mam trochę kartridży, ale do, do tych wszystkich gier, które są na, na ten sprzęcik, to jeszcze mi ogrom brakuje. I tutaj, po... kurde, <laughs> Krix, gubię się teraz co mówić, ale od, od, od tego, tego tutaj mam, mam inne Everdrive'y też. Ja pierdzielę, no to zaraz wyciągamy i podpinamy. E, dobra. <laughs> Kurde, Dawid, stary. Głośniczki, jak widzicie, podpięte, świeci się tam już z lewej strony. No myślałem, że tak się zmieszczą, żeby nie musiały być z tyłu, ale jednak musiałbym ten monitor tak wysuwać, ten tu, ten tu, wysuwać tak poza, poza obrys biurka, więc bez sensu, są tak delikatnie w tle. Działają już, no bo Windows się załadował, ten odgłos ładowania Windowsa był, ale Quake'a jeszcze nie odpalałem. Tutaj tak, żeby, bo nie przepinałem monitorów, żeby tam mój ryj pokazywać na Macu, także tutaj Quake'a jedyneczkę puściłem. A tutaj uwaga, klikamy Quake'a dwójkę. Tylko jeszcze czekajcie, zobaczę, bo to jest oryginał. Tam będzie C D audio. E, tylko żeby tak, czekajcie, na tyle damy. <laughs> Na tyle damy i uwaga, chciałem stop wcisnąć, bo się podekscytowałem strasznie. Uwaga, uwaga, Quake dwa. Uwaga, uwaga, uwaga. Podejdę trochę z mikrofonem, bo go mam do bluzki przyczepionego. Nie wiem, czy nie... Ho, ho, ho! <laughs> Ja pierdzielę! Jaka muza audio! <laughs> Coś pięknego! Powiem wam, że nie umiałem się tego Quake'a przekonać, jak go miałem tam w wersji piracką, no bo muzy nie było, ale z taką muzą to będzie zupełnie inna giera, nie? Zupełnie inne granie. O kurde, nie wiem, <laughs> nie wiem, czy siebie nie zagłuszam, ale ja pierdzielę, super. Dobra, głośniczki działają. E, teraz jeszcze zobaczymy, jak jest ustawione. Czekajcie, wideo. E, pokażę wam, jak będzie na Voodoo e, wyglądać. E, przełączymy sobie na, tutaj na trzy D F X OpenGL. Damy Apply i będę musiał chyba podjechać bliżej kamerką, żebyście to mogli sobie zobaczyć. Chociaż nie wiem. Natomiast powiem wam, że grałem już w tego, w tego Quake'a dwójkę tak chwileczkę na, na Voodoo i na, na GeForce sześć dwieście.
Oczywiście jest dużo płynniej, jest ładniej, bo jest wyższa rozdzielczość na, na sześć dwieście, ale to jest właśnie, co teraz widzicie, jest na, jest na Voodoo. Też jest zarypiście płynnie, tylko tu jest też procesor pięćset, no nie wiem, dziewięćdziesiąty dziewiąty rok, a Voodoo jest dziewięćdziesiąty szósty, prawda, jedynka, więc to, to musi chodzić dobrze. Voodoo, Quake dwa ma też niższe wymagania, ale, ale powiem Wam, że wygląda spoko. Natomiast ja teraz przybliżę kamerkę troszeczkę. Jak się tak przyjrzycie, nie wiem, czy to będzie widać, e, widać na kamerze, czekajcie, troszkę jeszcze wyrównam. Na Voodoo są takie, widać to, takie jakby, takie pasy jakieś dziwne, takie kreseczki się, się robią, nie wiem, z czego to wynika. E, a teraz, czekajcie, jeszcze raz, jeszcze raz odpalimy. E, damy game, e, easy, może, może to zauważycie. Kurde, jeszcze tak, tak o, ustawię kamerkę inaczej. W ten sposób damy, nie, da się dominąć? Da się minąć. Ale ta muzyka audio zrobiła, <laughs> zrobiła robotę, wam powiem. O, kurczę, no, no bez grabera nie wiem, czy to zobaczycie, ale są takie, są takie, takie paseczki dziwne. Ja pójdę w jakieś jaśniejsze miejsce tutaj. I właśnie te, ta kolorystyka mi nie siadła wówczas. Popatrzcie, nie, widać? No nie wiem, czy widać. Powinno być widać, no. Nie siadła mi ta kolorystyka kiedyś, ale, <laughs> ale z tą muzyką teraz ta rozgrywka to będzie rozpierducha. Ja pierdzielę, jak fajnie. Dobra, i jeszcze wam pokażę tylko, puścimy sobie wyższą rozdzielczość na GeForce sześć dwieście wideo i tutaj musimy się przełączyć na z trzy D F X-a na Default OpenGL, damy tysiąc dwadzieścia cztery na siedemset sześćdziesiąt osiem, damy Apply i też jest mega płynniuśko, mega pięknie wygląda. Nie ma tych, nie ma tych kresek takich dziwnych, naprawdę, naprawdę jest super. Ale chyba jak ja będę grał, to sobie zrobię klimacik sześćset czterdzieści na czterysta osiemdziesiąt i właśnie pocisnę, pocisnę na Voodoo. No kurde, ciemno w tej gierce jest wszędzie. Ja nawet nie wiem, gdzie iść, bo w to nie grałem. Ciulej mu. No, także, no tak czy siak, dobra. <laughs> Chciałem wam głośniczki tylko pokazać, to nie będziemy się już tutaj spuszczać nad tym wszystkim. Bierzemy się teraz za Nintendo sześćdziesiąt cztery. Jak widzicie, kartridż jest już, jest już włożony do, do Nintendo sześćdziesiąt cztery. Ja już w łapie mam najgorszego pada w historii chyba gamingu, jaki w ogóle wymyślono. To, to, to jest absolutnie, ja mam, ja mam dosyć małe ręce, ale to jest, to jest tragedia. To osoby, nie wiem, dorosłe z większymi łapami, to jest katastrofa grać na tym szajsie. No ale nieważne, nieważne. E, damy sobie jeszcze O B S-a. O B S-a damy sobie na full screena. Podgląd w oknie, pyk i uwaga, czekajcie, kursora jeszcze damy na bok. Dawid, odpalam. W którą stronę? W tą stronę. Dioda się zaświeciła. Uwaga, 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 uwaga. <laughs> Jest, jest spisik. Yy, dół wiadomo się poruszamy, a da się w prawo, żeby całe ekrany lecieć, nie da się. Start settings R option. Dobra, nie bawimy się. A jest load. Yy, co by tu załadować? Army Man, kurna, nie znam tej gierki. Yy, tak jak mówię, tak jak mówiłem, ja mam, ja mam malutko kartridży do, do, do Nintendo sześćdziesiąt cztery, a tych gierek jest tutaj po prostu od zarypania. <laughs> Patrzcie, patrzcie jaka lista. Jesteśmy na I, J, K, E, Mario Golf, Mario Kart, no coś takiego nieznanego. Mortal Kombat Trilogy jest, popatrzcie na tym, na, na Nintendo. Odpalamy. Jest Mythology Sub-Zero, jest Mortal Kombat cztery, nie znam tego w ogóle. No to Sub-Zero może odpalimy, nie? Fire'a. Miniaturka się pojawiła, wszystkie informacje i A, Load and Run. No to naciskamy, <laughs> naciskamy A. Psz. Jaka błyskawica, kurde, pamiętacie, jak to w Super Nintendo albo w Pegasusie, jak to się długo ładowało? Około, nie wiem, piętnastu do dwudziestu sekund, tutaj patrzcie, momentalnie. Gierka się pojawiła, jest Midway. Będzie jakieś demko? <laughs> Ale się cieszę, kurde, Dawid, chłopie, zrobiłeś mi weekend. Darek z salonu gier, ten Jaguar niestety na dwa tygodnie poleci do, do retro gablotki i tam wyląduje teraz Nintendo sześćdziesiąt cztery. Start. If you want to use the Rumble Pack, insert one... Nie chcemy Rumble Packa. Shaolin Temple China. Kurde, za cicho mam dźwięk puszczony, nie będziecie słyszeć. No to darujemy sobie demka, odpalamy gierkę, bo to szkoda waszego czasu jest, jest weekendzik. <laughs> I ze Skorpionem. Kurde, ale gierców będę miał. Znaczy już mam, bo tam jest wszystko ponagrywane, nie? Czy, który mi się ciula? Tutaj się ciula, noga, noga, dobra. On się obrócił nie w tą stronę chyba. O, tym się obraca, dobra. No i o co tu? Czemu nie ma przeciwników? Pochowali się wszyscy. Atarowiec siedzi z padem, pochowali się. Da się skakać jakoś, da. A może tym, tym takim... O, ty, o tym ciulatym się gra, na środku też. <laughs> Dobra, nie będziemy... No nie ma przeciwników, wystraszyli się wszyscy. A, bo to trzeba chodzić. To jest jak w karatece. Dobra, mamy, mamy gościa, mamy typa. I ciul mu z dołu. Nie, nie wiem, ja nie umiem nie, nie klawiaturą grać. <laughs> Idź. No podejdź, ciulu łysy. No łysy ciul nie podchodzi. Czekajcie, bo może nie ten... A, bo tutaj są jeszcze guziki. Dobra, pokonany. <laughs> Skaczemy saltami w tył. Kurde. Dobra, czekajcie. Jeszcze, jeszcze wyłączymy. Włączymy jeszcze raz. Jeszcze jakąś taką losową gierkę. Chcę taką, co kompletnie nie znam tytułu. Animal Forest. Znikło. Co, coś, coś nie, nie stegowało. Czekajcie. Jeszcze raz włączymy. O. Animal Forest. Coś tam się jakiś kabelek ruszył chyba. Las zwierząt. English N T S C. trzydzieści dwa megabajty. Ale tam są na miniaturce jakieś chińskie znaczki. To nie, to bez sensu. Back to jest B. Back Automobili Lamborghini. Patrzcie, cztery mega. Odpalamy. Odpalamy. Ale nie, ta, teraz tak poważnie, ta błyskawica ładowania, jestem po prostu w szoku, jak to zapierdziela, nie? Ładowanie z tych kartów. W sensie z, z karty S D, nie? Nie słyszycie muzyczki, dobra, start. Start, pyk. One player. Arcade. <laughs> Automatic, automatic, dalej, dalej. No chcę grać. A, driver, okej, dalej. Patrzajcie. <laughs> O, tym się daje gaza. Nie, nie skręca, czekaj, może tym skręca. Dobra, tym, tym, tym ciulstwem na środku się skręca. <laughs> Kurde, ile nowych gierek na Nintendo, ja pierdzielę. Chyba, chyba w niedługim czasie pojawią się jakieś tytuły na kanale z Nintendo sześćdziesiąt cztery, bo już dawno nie było. A teraz jest ku temu okazja. Dobra, dobra, wszystko działa. Kurczę, zarypiście. <laughs> Dobra, dajemy stopa. Dawid, serdecznie Ci, chłopie, dziękuję. E, nie wiem, nic, nic nie pisałeś, żadnego maila, że coś mi chcesz wysłać. Nagle po prostu powiadomienie z InPostu przychodzi, e, otwieramy paczuszkę i, i w środku Everdrive'ik. Jestem mega szczęśliwy. E, kolejny Everdrive, Everdrive kolekcji, który no, umożliwi po prostu granie we wszystkie giery, które się pojawiły na Nintendo. E, teraz się jeszcze bardzo zmobilizuję, żeby poszukać, e, czy jakieś nowe produkcje są na Nintendo sześćdziesiąt cztery, które po prostu będę mógł tutaj, tutaj jest U S B C, które będę mógł po prostu skopiować na tego karta. Może jakieś demka nowe wychodzą, no nie wiem, cokolwiek, no podjarałem się niesamowicie, także będę, będę i testował te gierki, które są tutaj, pościągam coś nowego, jeżeli trafię na jakieś rzeczy, które no uznam, że powinienem Wam pokazać, podzielić się z nimi, to je pokażę. Może zrobimy taki odcinek z Nintendo, który już wcześniej był na mo-, które już były wcześniej na moim kanale, że no jakieś tam, wiecie, gry samochodowe, jakieś tak mortobicia czy coś, to może wśród tych tutaj chyba setek gier, które są na tym, na tym karcie, uzbiera się jakaś pula w podobnych klimatach gierek, które będę Wam chciał pokazać. No, <laughs> no kurde, fantastyczny prezencik. Dawid, serdecznie Ci jeszcze raz dziękuję. Wam dziękuję za obejrzenie i trzymajcie się. Miłego weekendu.